Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Giana Sisters Twisted Dreams, poziom dwa siedem, straszliwa cieśnina. Jest to naprawdę bardzo trudny poziom, muszę przyznać. Jest dodatkowo długi, mamy bardzo dużo kryształów do zdobycia i bardzo wiele momentów, w których możemy po prostu zginąć w prosty sposób. Musimy się dostać jeszcze na górę po ukryte kryształy, odbijając się od przeciwników w ten sposób. Teraz dostajemy się na prawą stronę. Zbieramy tutaj cztery kryształy, pod wodą wracamy jeszcze po trzy kryształy. Okej. Teraz możemy pod wodą zacząć zbieractwo. Uważając oczywiście cały czas. Manewrując siostrami. Ja zawsze pod wodą wolę najpierw pozbierać. Bo jeszcze trzeba tutaj powrócić. Tu jest klucz. I ukryta lokacja. Uwaga na ognie. Okej, po ten jeden kryształ duży było trzeba tam się zawrócić. Okej. Tutaj trzeba też zawrotkę zrobić. Okej, cały czas teraz musimy uważać. Okej, ja zawsze zaczynam od zbierania wszystkiego pod wodą. Można sobie taką taktykę właśnie stosować, szybkiego wciskania. Okej. Więc zaczynajmy od ukrytych lokacji. Pierwsza.
Ok. Teraz wracamy do drugiej, mojej ulubionej, ponieważ jest w niej bardzo dużo kryształów do zdobycia, ale najpierw jeszcze w drodze do niej zbierzmy tutaj wszystkie. Uważając na przeciwnika oczywiście, dostajemy się wyżej. Robimy sobie wyskocznie. Ok. Teraz już jak mamy na dole zebrane, to tylko musimy uważać na przeciwników. Wystarczy, że będziemy się przemieszczać w bezpieczny sposób. Teraz musimy na górze pozbierać. Ok. I znowu pod wodą. Ok. Ok. Teraz schodzimy pod wodę. Tutaj musimy bardzo uważać, bo tutaj jest bardzo łatwo zginąć. A mamy bardzo dużo kryształów do pozbierania. Ok, teraz duchy będą dwa, więc musimy znowu uważać. Zwapmy je sobie tutaj. Zostawmy je w tym miejscu. I wracamy na powierzchnię. Teraz musimy się dostać wyżej.
Okej. Teraz już możemy sobie przejść dalej. Duch zginie. I kolejne ukryte lokacje. Okej. Oj, nie lubię tej miejscówki, <laughs> muszę wam powiedzieć. Dobrze, że się udało. Naprawdę nie jestem fanem tej miejscówki. O, jakim cudem. Okej. Teraz musimy pozbierać wszystkie kryształy pod wodą, a będzie ich też troszkę. Okej. Teraz ukryta miejscówka. No i teraz bardzo hardkorowa miejscówka.
Bardzo wiele duchów będzie, więc znowu taktyka się przyda. Okej, huch, się udało. Okej. Ukryta miejscówka. Okej. Teraz tutaj trzeba bardzo uważać i mieć dobry timing. Okej. Musimy uciekać od tego ognia oczywiście. Okej.
Teraz tutaj trzeba zrobić taki specjalny trik, że unieruchomić go w powietrzu i jeszcze od niego się odbić. O takie coś. No nareszcie, muszę powiedzieć, że był to dla mnie bardzo trudny poziom. Spędziłem przy nim sporo czasu. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.